A muzyka czym jest? Nie wiem. Może wieczornym niebem z nutami zamiast gwiazd, albo mostem zakrętym, po którym instrumenty przeprowadzają nas. Muzyki wierny uczeń, chodzę po świecie i nucę, sama nieraz nie wiem co. Jakiś tekst, jakiś temat, coś, czego może nie ma. Jakiś fa, si, la, do. A ona czym jest? Nie wiem. Może wieczornym niebem z nutami zamiast gwiazd, albo mostem zakrętym, po którym instrumenty przeprowadzają nas.
Idź tam, gdzie słyszysz śpiew. Tam ludzie dobre serca mają, bo źli ludzie, jak wiadomo, nigdy nie śpiewają.
A więc witamy Państwa bardzo serdecznie w cudownym miejscu, jakim jest Biblioteka Publiczna Miasta Gminy w Obornikach, gdzie ludzie o dobrych sercach zapraszają na
Wieczór poetycko-muzyczny przygotowany z okazji Światowego Dnia Muzyki, który to obchodziliśmy 1 października. Z tej okazji życzymy naszym muzykom wszystkiego najlepszego, aby muzyka gościła nadal w ich sercach, a że dzisiaj przypada Dzień Uśmiechu, dodam żartobliwie, żeby ich instrumenty były zawsze sprawne. Dzisiejszy wieczór nosi tytuł Na muzycznej fali, czyli spotkanie po latach.
Spotkanie to zainicjował pan Czesław Karolczak, zapraszając swoich przyjaciół, muzyków, solistów, solistki na muzyczną ucztę.
Niech więc muzyka wypełni nasze serca, myśli i uczucia.
A przed Państwem gość z Szamotuł, pan Józef Miłek, i gość z Wronek, pan Stefan Piłat. Zapraszamy!
Zapraszamy!
Tym razem specjalny gość naszego wieczoru, Krystianek Romiński, który uczy dopiero się grać na trąbce. Jest uczniem pana Krzysztofa Warguły, gra w orkiestrze dętej. Krystianku, prosimy Ciebie. Jeszcze niedawno chodził do mojego klubu Mądra Sowa, a dzisiaj już gra na instrumencie. Zdolny. Chodź, Krystian. I prosimy o wyrozumiałość, tak?
Zagram utwór. Chorał protestancki.
Przez ile dróg musi przejść każdy z nas, by mógł człowiekiem się stać? Przez ile mórz lecieć ma biały ptak, nim w końcu padnie na piach.
Miłość ma niezwykły smak, bo smakuje całkiem tak, jak pomidory w lutym, gdy jej brak. Męczy zmora aż po świt, pomidora rośnie mit, żeby choć jeden kęs, a życie znowu miałoby sens. Miłość to jest taki miód, co smakuje gorzko ciut, jak pomidory latem, gdy jej brud. Płacze córka, jęczy morze, ich skórka mdła i miąższ, mąż od łez i źli pożoło krestek pomidorowych dni. Nie mów nic.
Tu che mi bevi il mio caffè e ogni uomo vedi me, tu che mi porti via con te, tu che mi pensi ogni via, a casa, a scuola e filovia, tu che non puoi restare sola, tu che telefoni ogni ora e poi non dici una parola. Innamorata, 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 innamorata.
Stai fronte a te.
Przede wszystkim to jest to, że to są prawdziwi przyjaciele, którzy nie zawiedli mnie w tym tutaj przedsięwzięciu, które chcieliśmy stworzyć w bibliotece. No, dzięki ich tutaj ofiarnej akcji.
Proszę może przedstawić przyjaciół.
No tutaj z prawej strony mojej Silvano Colombo, który od lat ze mną grywał tu i tam i na wszystkich podwórkach świata. Stefan Piłat, który jest saksofonista. Pod basztą wspaniale żeśmy zaczynali i to były niezapomniane chwile.
W Bibilatce też.
Pan Miłek Józef, kolega, wspaniały przyjaciel, który sprawdził się z nami <clears throat> w pałacu w Kobielnikach.
Trębacz.
Tam były tam te imprezy Rotary, tak?
Tak, tak.
Właśnie, tam były takie, jeszcze wiele, wiele innych. No cóż, no ja jako osoba tutaj <laughs> na gitarze, na organach śpiewam. No i
A panowie, jak oceniacie dzisiejszy wieczór?
Bardzo sympatyczny. Wspaniale towarzystwo takie. Myśmy tutaj kiedyś już grali. Kiedy to było? We wrześniu?
27 czerwca to było Poeci Strun.
W czerwcu to było. No, zbliżona publika, ale dzisiaj jeszcze więcej.
Poeci Strun miastu.
No, taka publika, która chyba odbiera dobrze ten rodzaj muzyczki, takiej uniwersalnej, trochę standardowej, trochę na pograniczu jazzu, trochę popu, sweetu, no.
Pop Suite, tak.
Oborniki potrafią się bawić?
Oczywiście, jak najbardziej, jak najbardziej.
Nieraz żeśmy to doświadczyli, grając tutaj różne imprezy.
No myśmy wspólnie przegrali kupę lat już, nie?
Prawie 50.
<laughs> W różnych knajpach, nie knajpach, w różnych tam weselach, uroczystościach i tak dalej.
No i porządnych lokalach też.
No i porządnych lokalach oczywiście.
Słyszałem, że spotykacie się cyklicznie raz do roku, panowie. To jest jeszcze ta kontynuowana ta tradycja?
No można powiedzieć, że tak, no ale
W karnawale chyba.
W starym składzie.
tak, jeżeli zdrowie na to pozwalało, nie, to to było. Były spotkania, ale będziemy starali się, żeby to jednak utrzymać, ten trend.
Jedno jest pewne, że to jest nasza pasja, bo przecież w naszym wieku, jak patrzycie Państwo na nasze główki, to już mało kto się tym zajmuje, a my nadal uporczywie, już może nie na taką skalę jak kiedyś, też się w to bawimy, bo każdy z nas wykonywał lub wykonuje różny inny zawód, a to jest tylko takie hobby, pasja.
Z wielu pieców się jadło chleb, bo od lat przyglądam się światu. Nieraz rano zabolał łeb i mówili zmiana klimatu. Czasem trafił się wielki raut albo feta proletariatu. Czasem podróż najlepszym zaut, Częściej szare drogi powiatu obornickiego, ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Druga zwroteczka.